Masz samochód z dostępem bezkluczykowym? Zabezpiecz Auto kropka P L. Skutecznie zabezpiecz swój samochód przed kradzieżą.
Lexus R C F Sport dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Dziś w tym aucie montowaliśmy CanLocka w wersji Pro, czyli w wersji z G P S-em. Kluczyki w aucie, noga na hamulec, próbujemy odpalić auto. Auto nam nie odpala. Dodatkowo po chwili uruchamia się klakson i kierunkowskazy. Dopiero po wpisaniu tajnego kodu autko nam się odblokowuje. Ponownie możemy kliknąć start z nogą na hamulcu. Tym razem auto nam normalnie już odpala i możemy odjechać. CanLock Zabezpiecz Auto Warszawa. Zapraszamy.